Coraz bliżej nas. Hey, yeah. Yeah. Coraz bliżej nas.
Najlepsze prezenty ukryte są w sercach.
Cały świat się nagle zmienia. Domy tulą się do gwiazd. Dookoła od aniołów biało jest i w dziecięcych oczach lśni świąteczny blask. Świąteczne dni, magiczna jest miłości moc. Gdy dzielimy ją wśród ludzi wokół nas.
Prezenty ukryte są w sercach.
W cudowną noc zatrzymaj się i w siebie patrz. Największy dar ukryty w sercu masz.
Już czas, z nieba znak, pierwszej gwiazdy cudowny blask. To idą święta, radość dzielenia.
Biała magia między nami rozpaliła pragnień żar. Światła marzeń niech rozświetlą drogi nam, byśmy mogli iść za nimi cały rok. Świąteczne dni, magiczna jest miłości moc. Dzielmy ją wśród nas, dzielimy ją wśród ludzi wokół nas.
Prezenty ukryte są w sercach.
W cudowną noc zatrzymaj się i w siebie patrz. Znajdziesz w sobie dar, największy dar ukryty w sercu masz.
Są w sercach. Najlepsze prezenty ukryte są w sercach. Już czas, cały świat.
Dzielić się radością chcę.
Już czas, wokół nas.
Biała magia krąży wokół nas.
Już czas, wokół nas.
Miłość płynie, płynie z rąk do rąk.
Już czas, Cały świat
Kryje czar tych cudownych chwil. Magiczna jest miłości moc. O miłości moc. Gdy dzielimy ją wśród ludzi wokół nas.
Prezenty ukryte są w sercach.
W cudowną noc zatrzymaj się i w siebie patrz. Każdy ma ten dar. Największy dar ukryty w sercu masz.
Prezenty ukryte są w sercach.
Najwspanialszy dar
Dzielmy się, najlepsze prezenty ukryte są w sercach.
w głębi serca masz.
I to już jest koniec, to jest epilog Vlogmasa 2020. Przyszłam tutaj, żeby się z Wami przywitać w 26 Vlogmasie, ale i pożegnać. Bardzo nie lubię, jak się Vlogmas kończy, nie lubię, jak się kończą święta, dlatego że wszyscy wiemy, że po tych pięknych chwilach, momentach przychodzi taka szara rzeczywistość. I ja Wam życzę, żebyście w ciągu roku mieli również tyle magii w sercu, tyle miłości w sercu, co w każde święta, żebyście nie zapominali o tym, że to wszystko istnieje i nie potrzeba nam świąt, żeby takie rzeczy poczuć. Chcę Wam podziękować za każdy komentarz, za każdą łapkę, za każdą obecność na moim kanale, czy to od osób, które komentowały, czy to od osób, które po prostu były i oglądały. Dziękuję za każdą minutę spędzoną na moim vlogmasie. Dziękuję za piękne komentarze, które czytałam i po których serce rosło. Pisaliście mi, że mój vlogmas jest niesamowicie piękny, niesamowicie rodzinny. Czuć atmosferę świąt i czuć atmosferę rodzinną. To po prostu te słowa to tylko radość, to tylko serce się raduje po takich słowach, także bardzo dziękuję. Dziękuję również tym, którzy docenili techniczną stronę Vlogmasa, docenili ujęcia, docenili piękną oprawę muzyczną. Na moich Vlogmasach usłyszeliście Anię Szarmach, Piotra Cugowskiego, Polską Kolendę Jezu Malusieńki i Studio Akantus. I te utwory oczywiście zostaną w przyszłych moich vlogmasach. Mało tego, mam skompletowane 3 następne utwory, które pójdą do przyszłych vlogmasów. Także polskie akcenty muzyczne i polska muzyka świąteczna będzie obowiązkowym punktem na moim vlogmasach i bardzo się cieszę, że podbiła wasze serca, dlatego że wiele osób pisało do mnie, że śpiewają razem z moimi vlogmasami, że ta muzyka towarzyszy im po prostu w ciągu dnia, także no niezwykle się cieszę, że tak pięknie przyjęliście polską oprawę muzyczną.
Tak jak powiedziałam, że to dopiero początek i w przyszłych vlogmasach oczywiście będzie jej coraz, coraz więcej. Coraz bliżej święta zostaną na moich vlogmasach, zostaną jako główna muzyka przewodnia, dlatego że sama muzyka, same słowa są tak piękne, że mogę się pod tymi słowami po prostu podpisać. Dziękuję Wam z całego serca za vlogmas 2020. Do zobaczenia w zwykłych filmach. I mimo tego, że się zobaczymy za niedługo, ale przyznacie, że vlogmas to jest vlogmas, to jest najpiękniejsza kategoria, jeżeli chodzi o filmy na YouTubie, przynajmniej dla mnie i dla większości z Was, którzy po prostu uwielbiają ten czas świąteczny, uwielbiają czas rodzinny i wszystko, co jest z tym związane. Dla tych, co czekają na wyniki rozdania, zostawiam w opisie link vlogmasa numer 14, na którym się one odbyło, i w przypiętym przeze mnie komentarzu znajdziecie nick zwycięzcy, który wygrał. Zwycięzcę proszę o kontakt ze mną przez Instagrama. Maraton rozdań oczywiście się nie kończy, ale przyjdzie, wróci na kanał w styczniu. Także czekajcie na styczniowy maraton rozdań i styczniowe rozdanie. Ja jeszcze raz z całego serca dziękuję za vlogmas 2020 i do zobaczenia w przyszłych filmikach. Buziaczki, na razie, pa pa!
Czar tych cudownych chwil. Magiczna jest miłości moc. O miłości moc. Dzielimy ją wśród ludzi wokół nas. W cudowną noc zatrzymaj się i w siebie patrz. Każdy ma ten dar. Największy dar.